Chyba bardzo dużo pracy i bardzo dużo wysiłku trzeba było włożyć i to przez kilka lat w to, żeby w końcu przekonać Mameda Khalidova i Michała Materlę do tego, żeby wyszli ze sobą do walki.
No oczywiście jest to oczywiście kilku, no chyba już właśnie letni proces, który trwa, no i ja się bardzo cieszę z tego, że udało nam się wyjść z tak patowej sytuacji trochę w tej kategorii średniej i w ogóle, bo to jakby rzutuje, pamiętajmy na wszystkich innych też zawodników i każdy też sobie myśli, że będzie mógł taką politykę z nami uprawiać, więc jakby ten pat mamy za sobą. No i tak po prostu po ludzku się cieszę, że świetna walka przed nami, więc jakby no tylko brawa też no przede wszystkim dla Mameda i dla Michała, no bo pamiętajmy, że zawsze kasą można coś tam podleczyć, podratować, a tu nie kwestie finansowe w ogóle grały rolę, tylko ich uprzedzenia do tej walki i ta psychika. No jak wiemy, z tym się najgorzej po prostu walczy i tłumaczy i przekonuje.
To w jaki sposób udało się teraz przekonać?
No kilkumiesięczny naprawdę, no myślę, że oprócz tego, że my tam jakieś swoją cegiełkę do tego dołożyliśmy, wyrażając bardzo, no nie chcę powiedzieć gwałtownie, ale po prostu wyrażając się, wiesz, już tak bardzo zdecydowanie, jakie jest nasza opinia i jak w ogóle przyszłość MMA i tej kategorii miałaby wyglądać, więc to, no ale tak naprawdę to chyba jednak państwo jako media i kibice też po tej walce, wydaje mi się, też mocny taki przełom nastąpił po walce z Drwalem, jeżeli chodzi o, jak zauważam, zachowanie też Mameda, więc kibice, media przede wszystkim, naprawdę. My oczywiście tam no, byliśmy cały czas tam, twardo staliśmy nogami i nasza decyzja była no jakby znana wszem i wobec, natomiast myślę, że tą taką kropeczkę nad i, no to fani i media, że tak państwo cisnęliście w tą stronę, żeby do tej walki doszło, no i tyle no.
Właśnie zawodnicy mieli moralne wątpliwości, czy przyjaciel powinien z przyjacielem walczyć, a promotorzy, czy też takie wątpliwości się pojawiały?
Nie, no my jesteśmy, wiesz, zawsze byliśmy od tego, żeby konfrontować umiejętności zawodników i wiesz, i z tą sportową, ten sportowy aspekt, więc jakby dla nas, no zresztą już mieliśmy takie akcje jak Mańkowski z Borysem, więc Borys, przepraszam, z Moksem, też koledzy i powiem wam, no na tyle to środowisko MMA nadal jest małe, że prawda jest taka, że wszyscy zaczynają powoli ćwiczyć z każdym, tak? Czyli mamy taką sytuację, że jeżeli zawodnicy są, no nie wiem, wagi niżej, to zawsze sięgają po tych zawodników wagi wyżej i się no po prostu tych teamów jest też na tyle Mało, że ten miks zawodniczy no jest wszem i wobec znany, więc jakby ciężko jest tak naprawdę powiedzieć, że ktoś może nie znać drugiego zawodnika, tylko z reguły jest tak, jeżeli zawodnik walczy z zagranicznym, to wszyscy Polscy pomagają temu polskiemu zawodnikowi i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy w MMA się znają, wszyscy zawodnicy, gwarantuję wam, na przestrzeni 10 lat mieli okazję przynajmniej zaliczyć wspólny obóz, wspólne sparingi i tak dalej, więc jakbyśmy się takimi kryteriami kierowali, to tylko naprawdę musiało być Polacy versus reszta świata i tak, więc no jest to niemożliwe.
Miałeś wątpliwości, że ta walka się odbędzie? Czy kiedykolwiek przyszła taka moment zwątpienia, że kurczę, to się nie uda po prostu, no i nie i już.
No tak, oczywiście, bo już jak był taki moment, gdzie już myśleliśmy z Maciejem, że już dopięliśmy swojego, no nie wiem, pamiętam już kiedy to było, ale to jakiś już odległy czas, rok temu, to Mamed po prostu powiedział, stary, to będzie po prostu sparring, to nie będzie walka i wtedy no poddałem się i mówię, no nie, to już z tą mentalnością nie jestem w stanie walczyć, no ale mówię, no, każdy nie.
A teraz nie obawiacie się, że będzie sparring?
No nie, to zresztą to był też jakiś tam jeden z elementów naszych rozmów, że to nie może być po prostu, brzydko powiem, macanka, tylko że każdy tu oczekuje, że to będzie po prostu najwyższych poziomów, najwyższych lotów MMA i panowie rozumieją, jakie ciężar na swoich barkach mają. No, poza tym jest jeszcze cały czas pas w grze, więc to też jest naprawdę, gwarantuję, dość duży, no taki, no nie wiem jak to powiedzieć, bodziec do tego, żeby pokazać się najlepiej. No i wiadomo, zawsze są win bonusy za tym idące, więc to też jest kolejny aspekt.
A jakieś zastrzeżenie w kontrakcie, że gdyby nie spełnili oczekiwań, to mogą się spodziewać jakiś szykan?
Nie. My tak naprawdę nie będziemy zmieniać jakichś tych ustaleń, które funkcjonują. Mówię, zasługa jest naprawdę panów, którzy siedzą za nami, czy tam przed nami, za wami, ale przede mną. To było ich ostateczne tak, nasze wiadomo, jakaś tam ogólna presja, nazwijmy to, przyspieszyła tą decyzję, natomiast to jest ich decyzja i
To kto wygra?
no nie mogę wam powiedzieć, bo to wszystko zapisane w kontrakcie. <laughs> No nie, no nie.
No właśnie, jak federacja patrzy teraz na tą walkę, bo był taki punkt kluczowy w KSW, kiedy to Mariusz wchodził do ringu wtedy jeszcze i wtedy przyciągnął tak jakby całą masę różnych ludzi przed telewizory i oni usłyszeli o KSW. Teraz mam wrażenie, że to jest druga taka walka, która znów jak gdyby przyciąga tych fanów i co dalej? No bo jeżeli już będzie wszystko zweryfikowane, czy federacja będzie w stanie dalej czymś zaskoczyć?
No rzeczywiście słuszna uwaga, ale mam wrażenie, że jakbyśmy właśnie parę lat temu rozmawiali, to już wiele osób powiedziało, że poza Mariuszem już nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Natomiast no, okazuje się, że nadal, no tak nieskromnie powiem, że co roku jesteśmy w stanie zaskakiwać fanów. No, Mamy dużo akurat takich może nie aż tak atrakcyjnych, spektakularnych momentów, jak walka tak długo wyczekiwana, no ale mamy i pierwszą galę poza granicami, mamy pierwszy raz będzie walka o pas w kategorii piórkowej, więc jakby jest jakieś rewanże i tak dalej, więc ja wydaje mi się, że jeszcze dużo życie przyniesie nam ciekawych i fajnych rozwiązań i historii, i zawodnicy nowi się pojawiają, polskie MMA rośnie no, wręcz geometrycznie, i więc nie obawiałbym się tego.
Ja osobiście uważam, że super właśnie, że te negocjacje tyle trwały, no bo uważam, że teraz jest taki odpowiedni moment na wprowadzenie tego zestawienia, że to jednak cały czas było coraz bardziej napędzane, prawda?
No, można z tym polemizować, też spotkałem się z takimi głosami, że część osób mówi, że po pierwsze to źle, bo zawsze mieliście dwóch mistrzów czy dwóch królów, tak, a teraz będzie jeden król. Gdzieś ta cała, ten nimb jednego gdzieś tam utraci, ale wiadomo, zawsze są możliwe rematche, jakieś rewanże. Jest jeszcze paru zawodników w tej kategorii wagowej równie cennych, więc jeszcze dużo ciekawych walk przed nami, naprawdę.
No właśnie, bo ta kategoria średnia staje się coraz bardziej ciekawa i z tego, co mówił przed chwilą Maciej Kawulski, no mimo porażki Tomasza Drwala z Michałem Materlą, cały czas bierzecie go pod uwagę, ewentualne zestawienie jego albo z Khalidovem, albo rewanż z Materlą, w zależności od wyniku tej walki.
Oczywiście, no, po tej walce no, ona była na tyle ciekawa, fajna, wyrównana, że to nie Materla pomimo zasłużonej i też jakiejś tam kontrowersji, jakby w jakichś małych przy tej walce zasłużenie Michał wygrał, ale też jakby umówmy się, Tomek Drwal nie zawiódł, mam wrażenie, mnie nie zawiódł jako zawodnik, więc jest nadal w pełni sił, żeby jeszcze może nie za pierwszą, kolejną swoją wygraną, tylko dwie, trzy może przyjdzie mu, żeby wygrać w klatce KSW i zestawienie z jednym lub z drugim jak najbardziej jest realne.
Federacja na przykład myślała, odbiegnę trochę od tematu, ale na przykład bardzo ciekawi mnie los Aziza Karaoglu. W sumie zrobił dwie walki, dwa razy wygrał. Czy jest szansa, żebyśmy go zobaczyli z Tomkiem Drwalem? On jest bardzo taki właśnie stójkowy, chaotyczny. Myślę, że to by było ciekawe zestawienie, które mogłoby dać szansę właśnie Tomkowi walkę później o pas.
No oczywiście, no Aziz tak samo, no pięknie się rozwija, wygrywa wszystkie swoje walki w bardzo spektakularny sposób. Jak najbardziej jest w tej grze.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.